I zaczynamy kolejne Q&A na kanale Kawon Station. Witam Was oczywiście Remy Kawon, któż by inny. To, co widzicie przede mną, przed Wami, to jest Nevada. Góry, góry, piękne góry, się jedzie, się jedzie, się jedzie się po prostu elegancko, bez jakichś tam stresów, tylko się jedzie po betonowej autostradzie. A teraz wracamy do pytania, które tutaj zaraz widzicie, zobaczycie na ekranie. Jak sobie poradziłem z językiem angielskim i jaki on był na początku, tak, mojej przygody amerykańskiej.
Station.
20 lat jestem w Ameryce. Język angielski mój na początku to był tak naprawdę zerowy. Ja dużo rzeczy zrobiłem takich, no imbecylskie to było. Nawet pamiętam w ambasadzie, jak staliśmy już po wizę na zieloną kartę, na Green Card Lottery, takie ostatnie z konsulem spotkanie, to ja nawet nie wiedziałem, że Chicago jest w stanie Illinois. Jak Boga kocham. Ona się pyta, ta celniczka, gdzie jedziemy. To dobrze, że moja żona była bardziej kumata. I mówimy do Chicago. Ona mówi, o, Illinois. Ja mówię, nie, do Chicago. <laughs> No ale to wiecie, to jest coś takiego, jak puścić chłopa do biura, to atrament wypije. Ja nic o Ameryce nie wiedziałem. Ja wiedziałem, że się mówi po angielsku, no ale to wiedziałem, że też jest duża, jakby to powiedzieć, społeczność Polaków, tak, duża Polonia. To mówię, da se radę, to tego jedziemy do Chicago, a nie tam gdzieś do innego tam stanu, to damy radę, po polsku wszystko, tak, no. W dużej mierze, no to tak jak mówią, generalnie to jest taki problem, że bez języka angielskiego można w Chicago żyć, czy w Nowym Jorku. Są wszystkie jakieś tam biura podatkowe, w sklepach po polsku się dogadasz i tak dalej, tym bardziej gdzieś tam w Chicago na Jackowie. Ale jeśli chodzi o język angielski, to trzeba od nowa zdać prawo jazdy. Ja o tym też nie wiedziałem, że musiałem prawo jazdy na ciężarówkę zdać. Gdybym ja to wszystko wiedział, to może bym nie był taki chojrak, żebym tak ura bura, jedziemy, biorę żonę, pięcioletnie dziecko i bym wyjechał do Ameryki, prawda, bo wylosowałem zieloną kartę tak naprawdę moja żona, ja dostałem tylko przy niej, bo jako jej mąż, ale ja złożyłem na nią wniosek, ona nie chciała, także to tak naprawdę ja do tego rękę przyłożyłem. Ona tylko się podpisała. Jak się uczyłem angielskiego? Proponuję każdemu, żeby gdzieś poszedł do pracy, gdzie nie ma styczności z Polakami. Nie dlatego, że się ich wstydzę czy coś, tylko że podświadomie twój mózg inaczej działa. Zaczynasz wtedy myśleć, że no musisz coś tam, co wiesz, powiedzieć, tak? Czy tam jakieś liczebniki, czy yes, bye, hi, of course, natürlich, jawohl, absolument. Wiesz, że musisz tylko tym języku rozmawiać. Że nie możesz machać rękami i mówić po polsku. Znaczy możesz, no ale to wiesz, że ci nikt nie zrozumie. Więc uczysz się, nie wiem, 2, 3, 5 słów dziennie, 10 i z dnia na dzień po prostu to się jakoś utrwala, już jakieś tam zwroty sobie opracowujesz i tak dalej. Ja nie rozumiem w ogóle Po co i na co chodzić na jakieś tam kursy językowe w dzisiejszych czasach, gdzie można sobie samemu włączyć jakiś tam na YouTube, czy używać Google Translator, co chcesz się nauczyć. Jest nawet na Google Translator taka rozmowa, prawda, że włączasz, ty mówisz, później puszczasz komuś w jakimś też języku. Nie wiem, jak te szkoły jeszcze funkcjonują, jakieś językowe, przecież to już jest prehistoria, mając dzisiaj w telefonie tłumacza i encyklopedię i wszystko, co tylko chcesz, prawda? Dla chcącego nic trudnego. Mówić, mówić i jeszcze raz mówić, o, przełamać się, o, przepraszam, rozproszyłem się, bo jechał karawan Kobusia firma, też taki niebieskie Volvo, ale to nie oni, bo oni są, widziałem, mam z nim, jestem skonektowany na Google Mapsie, widzimy, gdzie on jest, gdzieś tam w Vancouver w Kanadzie. Jeszcze raz wracając do rzeczy, z językiem angielskim trzeba, każdy to mówi, nauczyciel, że trzeba przestać się bać, trzeba się przełamać. Nie trzeba myśleć, tak jak Szafeczka mówi, pozdrawiam Szafeczkę, wyłapał to z nowego Mavericka Top Guna, nie? Że nie możesz myśleć, bo jak będziesz myślał, to umrzesz. No i to jest coś takiego, że jak za dużo myślisz, czy overthinking, to wtedy sobie robisz szkodę, że myślisz, że to tak trzeba, myślisz, że to tak, a to nie, to masz mówić, próbować, przełamywać się, tym bardziej, że w Ameryce nie ma czegoś takiego, jak ludzie myślą, że jak tu przyjedziesz do Ameryki bez języka angielskiego, to mi się pod ziemię zapadł, bo to wstyd. Jaki wstyd? To jest kraj imigrantów. Tutaj przyjeżdżasz i widzę teraz na drodze, wczoraj się ładowałem Alibaba, czyli ci Hindusi z tymi turbanami w Kalifornii, tam jest ich pełno, jeżdżą w teamie. Oni po angielsku, kurde, no, a thank you sir, thank you sir, you welcome sir, tyle. I taki akcent mają twardy jak my, taki Rosjanie, Polacy i oni mało mówią po angielsku i widzę czasami na truck stopie gdzieś tam mówi ktoś, jakaś ekspedientka do jakiegoś Meksykanina, chciałem powiedzieć Meksyka, on też nie kuma po angielsku, tylko się pyta ¿Has habla español? Czyli mówisz po hiszpańsku, oni tylko tyle umią mówić, albo do you speak español, coś takiego, nie? I oni sobie radzą. Następnym przykładem jest Sergiej z tym, co robiłem tutaj wywiad z nim. On angielski ma bardzo słaby, ale ma tą osobowość, że tak jak powiedział na tym filmie, excuse me ma'am, and I use a translator. Widzicie, i tak można, nie? I on używa translatora i sobie radzi, nie wstydzi się, nie jakoś tam nie czuje się, że ktoś się z niego śmieje. No oczywiście zdarzy się, że ktoś się z ciebie śmieje, ale to trzeba też sobie z tym poradzić, trzeba nauczyć się walczyć z własnymi, dealować, nie może nie walczyć z emocjami i tutaj to jest właśnie najważniejsze. Ja robiąc Kurs od nowa, uczyłem się testów jeszcze w formie papierowej. Przemycił mi taki tam Polak, instruktor za $200 i jeżdżąc na taksówce, no bo poszedłem na taksówkę jeździć American Taxi, takie regionalne, uczyłem się tych testów, ale uczyłem się w ten sposób, że sobie znalazłem sposób, no w ten sposób znalazłem sposób, nauczyłem się tylko dobrych odpowiedzi, że jak mnie moja żona sprawdzała, bo ją prosiłem, to ona czytała pytanie, a ja już znałem odpowiedź dobre. Nie wiedziałem, jakie są tam inne i od razu tak się uczyłem pamięcią wzrokową. Na taksówce jak zacząłem jeździć, bez topografii miasta, bez języka angielskiego, to mi doradził kolega, że ty jak jedziesz gdzieś tam na lotnisko albo z lotniska, bo jak jedziesz na lotnisko, bierzesz kogoś z domu, jedzie na lotnisko, to nie wiedziałem, jak na lotnisko dojechać, to zapytaj się, czy zna drogę, no bo jak zna drogę, to cię poprowadzi, nie? I to tak jest freight liczone, to tam nieważne, czy szybsza, czy dalsza i tak samo tyle ten kurs kosztuje. Także tak pytałem, z lotniska kogoś odbierałem do domu, to mówię, możesz mnie poprowadzić? Nie ma problemu, tu skręć w prawo, tu skręć w lewo i tak na początku było. Nie było nawigacji w telefonie, nie było GPS-ów, chodziły dopiero, pamiętam pierwszy GPS, mój kolega miał też taki z pilotem Garmina, $1200, no to on miał kredyt, no bo był długo w Ameryce, to sobie poszedł, wziął bez baja, ja $1200 wydać kaszyk. O kurde, mówię, nie, no nie mam tyle pieniędzy. Dlatego trzeba było sobie radzić, kupiłem sobie mapę tutaj tych suburbs, czyli tych przedmieść w Chicago i tak zacząłem szukać. No byłem do tyłu trochę, bo jak przyszedł mi na pager adres, to ja musiałem znaleźć to w mapie i zobaczyć, jak dojechać. Oni tylko wpisywali w nawigację i jechali, także byli szybsi, więcej pieniędzy na tej taksówce zarabiałem. Ale wracając do rzeczy, trzeba po prostu zacząć mówić. Niech cię ktoś poprawi ze słuchu, kopiuj kogoś, idź gdzieś, coś zamów. Wiadomo, będzie ci wstyd, że ktoś tam się z ciebie śmieje, ale nie śmieją się ludzie w ten sposób, że taka kpina jest, tylko tu w Ameryce jest coś takiego, że możesz powiedzieć, o, możesz to powiedzieć inaczej, bo tego nie rozumiem, bo wiadomo, jak ktoś będzie mówił takim językiem angielskim, jak ktoś taką elegancką polszczyzną, to ty będziesz słyszał słowa, ale i takich nie rozumiał, będąc Polakiem. Tak samo jest w języku amerykańskim, angielskim. Jeśli ktoś będzie mówił trudnym językiem, to ja dzisiaj nawet sprawdzam jakieś słowa, bo ja o takim słowie na przykład nie słyszałem, nie? A, odpowiadając na twoje pytanie, mój angielski jest na poziomie takim, że się dogaduję, do porozumienia. Z Nesytą się dogaduję, gdzie nie pójdę, się dogadam, ale to nie jest taki, jak ktoś by sobie myślał, że ja mogę iść, nie wiem, pracować do telewizji czy gdzieś, czy na przykład teraz tak jak gadać po polsku, gadać po angielsku, po amerykańsku. Mówiłbym, ale to nie czuję się w tym dobrze. Jeśli jestem zmęczony, niewyspany, To jest mi 10 razy trudniej mówić po angielsku niż po polsku. Po polsku mogę w nocy o północy, ktoś mnie obudzi, po angielsku, po amerykańsku jednak nie. No i dużo się różni jednak amerykański od angielskiego, British English. Ja lubię British English accent, imponuje mi to. Jak mam znajomych, gdzie tam są właśnie w Anglii, to mówią to fajnie. Ale na przykład takie pierdoły, no tutaj jest gasoline, czyli benzyna, w Anglii jest petrol, nie? Także BP, British Petrol, nie? Nawet nie wiedziałem, że stacja BP to jest British Petrol. Parę lat temu się dowiedziałem dopiero. Także jeszcze raz powtarzam, trzeba się przełamać, nie wstydzić i nawet jakbyś się uczył jednego słowa dziennie, to pomyśl, 30 dni, miesiąc, 30 słów znasz. W ciągu roku ile znasz? A ucz się 5 słów dziennie, to zobacz, jak ten angielski. I ucz się zwrotami, idź gdzieś do ludzi, pytaj, coś zamów, gdzieś się dogadaj, zapytaj coś o coś, co ci związane jest z pracą, prawda? Tak jak w trokerce, to gdzie mam iść z papierami, jak mam dojechać, czy mógłbyś mi pomóc po prostu coś tam z tym, przestajdować. I ucz się zawsze w pierwszym momencie, najsą pierw, jak mówił mój wujek, tego, co ci potrzeba najbardziej do twojej pracy, do twojego życia. Żebyś nie był taką ofermą, żeby tylko gdzieś wstydzisz się pójść do sklepu czy coś. Rozumiesz? Coś takiego. Jak przyjdziesz gdzieś, nie skreślaj siebie, jadąc do innego kraju, że nie znasz języka. To jest najmniejszy problem. Jedź na żywioł, a tam będziesz się uczył z prędkością światła, jak będzie ci zależało. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, co złego to nie ja. No i pamiętajcie, PKS-ujcie, czyli polub, komentuj, subskrybuj, byłoby miło, będę się rozwijał. No bo teraz jedziemy z Kalifornii i będziemy nagrywać ten film z Kalifornii, ale to taki będzie to. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się tam i nie puszczajcie.